Ale się ciężko łożę, kurde, daj spokój, kurde.
Dzień dobry, panie Kazimierzu.
Dobry.
Czemu ciężko? Co, za sucho czy za mokro?
No, po prostu to jest, ja ci powiem, za twardo jest, bo jest na raz to jest orane, nie?
A, ziemia nieurobiona.
Mimo to, że jest, wiesz co, mokro, nie mokro, tak mokro nie ma, ale jest twardo bardzo, nie? Bo to na raz się łoże, nie?
A co, ciągnik, ciągnik ciężko mu jest?
No ciężko jest, widzę, czuję, nie? Tego.
Aha, że idzie ciężko, mimo że dwie skiby.
Nie, bo, bo nie mam drugiej.
Ale to trzy by nie pociągnął.
Pociągnie, tylko że nie mam. No na razie nie mam, muszę ratować się czym mogę, nie?
Nie, ale są trzy. Nie, dwie.
No na trzy.
Na dwie. A już mu jest ciężko.
A tam to co?
Ciężko jest.
No mimo to nie, ale to, to tam ciężko nie ma, bo na dwie skiby to nie ma, ale mówię ci, nie jest tak kurwa rewelacyjnie, bo tu jest na raz i trochę wie.
Ale to jest...
Mokro nie jest, można orać, także gdzie tam złożę?
To chyba dzisiaj pan tego nie zorze.
Nie złożę, jutro, żebym ja jutro to, to tam, to, to, ale to tak, żebyś to rano wyjechał, to byś złorał. Ale to tak, przyjechałem o godzinie dwunastej, no to czy tam, czy te pierwsza, no to co ja tutaj poorałem?
No to nie.
No teraz jest która, no, no, no po trzecia, no po trzeciej, no to co ja tutaj łożę?
Trzecie.
No co ja tutaj, bo pierwszy przyjechałem. No to tyle to zorałem, nie tego, bo na trzy skiby to bym miał koniec, nie, ale tutaj, no ale no co zrobić, no trzeba zorać, żeby, żeby to było na zimę zorane, to tak, no ale, no do końca, no.
I tam aż do końca? A tam...
Aż tam i tam, do rzepak, do tego żyta, nie?
No to jest kawał.
No to jest kawał tego. No jak jutro rano bym przyjechał, to by nawet i skończył, nie? A jak do Słupska się pojedzie, to to zrobi, to to ław, wiesz, to jedno, to drugie, no to wiesz, suma summarum godziny lecą, nie?
To tu z pół tony owsa trzeba posiać.
Co?
Pół tony trzeba będzie dziś.
No to jak tu jest hektar, tam jest, no liczę, że to jest hektar czterdzieści, nie? Hektar dwieście kilo trzeba siać, dwieście pięćdziesiąt.
No.
No na hektar, no to masz, co masz? No.
To jest chyba dobra ziemia, nie?
Eee, tutaj, no tutaj jak tu kosiłem prze, prze żyto, nie wiem, tu pszenicę miała, to ładna była. Nie powiem, że no, no ładna to była to kurczę.
No ładna, ładna, ja widzę. Ja pamiętam, że tutaj jak kosiliśmy, to ładne było zboże.
Tak, to ładna, to nakosiłem tej pszenicy tu do cholery.
Bardzo ładne było.
Znaczy nie pamiętam ile zbiorników, ale e, dość dobrze sypała, nie? No ci powiem. No ale owies nie wiem jak będzie, no.
Ja powiem, wszystko zależy od pogody.
No więc powinien być lepszy.
Na razie jak będzie sucho, to będzie lipa.
Od pogody.
Jak będzie mokro, to będzie rosło.
Tak, no, nie, no mówię, czy jak jeszcze...
Na razie jest, na razie jest mokro.
Ja ci powiem, ja zaraz wcześno posiejesz, wiesz, tego wilgoci złapie, to tego, no to coś zawsze owiec będzie, nie? Bo owiec takiego nie wymaga, rozumiesz, takich, wiesz, tego, no co innego pszenica, te tam inne, te, e, te, ale owiec nie bardzo, żyto, owiec to tak nie bardzo, wiesz, tego, ale trochę dasz, trochę tego i, i będzie super, no.
No tak.
Takich nie wymaga, takich już szczególności, oprysków, nie oprysków tego.
Nawożenia.
Nawożenia by tego, no, mniejszy nakład jest, no, a owiec jest drogi przecież teraz, nie?
No w tym roku jest drogi.
No idź, idź kup, kurwa, do siewu e, dwieście złotych, no, do siewu. Chcesz kupić tam, nie?
Mhm.
A na rynku czarnym sto pięćdziesiąt, metr, sto trzydzieści, no. No to co ty, metr? To, to wiesz ile jest? To jest droższe od pszenicy, jak, jak kupywali, czy pszenżyta.
No w tym roku tak jest. Owiec, owiec jest najdroższym zbożem.
No, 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 mówię. No najdroższym zbożem jest owiec.
Kiedy zawsze był najtańszym?
No i jak go nie siać?
No.
To owsa nasiać i, i te same pieniądze weźmiesz. Mniejszy nakład, mniejsze tego i już, no. Jak jeżeli, tylko że owsa nie bardzo skupują, bo im tam nie mają komu dać. Ale owiec jest dobry. Przecież, czego nie? I płatki, i to, i owo. Na rynku drogi jest owiec. No idziesz, kupujesz, kurde, masz to, to jest droższy jest od, od innych zbóż.
Ale owiec to kiedyś chyba bardziej dla koni się dawało, nie?
No koniom, ale i w ogóle i robiło się siutę dla krów, i koniom, i no kurczę, i owce, i jedli, no, no, no wszystkim dawałeś, jak ześrutowałeś.
Ale owie, koń też jadł śrutę? Nie.
No jak to robiło się, mieliło się siutę, rozumiesz, że sieczką się mieszało, wodą się pokropiło, zmieszało się, koń się zajadał.
Aha.
No dawało się i ziarno, nie? Ale no obrok też się dawało, nie?
Mhm.
Widzisz, no. Bardzo dobrze konie jedli, ja pamiętam jak ojciec robił, to robił bracie ojciec, wymucał owiec, tam coś dosypywał do tego e, owsa, żeby było lepsze, e, śrutę robił, e, sieczka rżną na drobniejszą, bo dla krów to grubszą, na konia to e, mniejszą, mieszał, wodą pokropił, wymieszał, obrok jedli, bacia się uszy koniom trzęsły.
Ale to dziwne, że, że oni jedli sieczkę, słomę.
Co?
Że, że zwierzęta jedzą sieczkę?
No a jak? No potnie ze sieczką bardzo, bardzo to miło, miłe, rozumiesz, że oni zajadają się tymi.
Aha.
No jak?
Ja myślałem, że tylko siano jedzą.
No i siano, siano sianem, siano to wszystko, i krowa, i koń, wszystko zje.
Bo świniom to wiem, że się plewy dawało.
No. Plewy się z kartoflami mieszało.
No właśnie.
Gorącymi się mieszało, plewy, wszystko szło. I z guniny, i plewy, wszystko, rozumiesz, zwierzęta zjadali. Nic się nie marnowało.
Bracie, wszystko zjadało i plewy, jakie byś nie miał, nie miał, wszystko krowy zimą zjedli jeszcze, jak ktoś miało, miał to zabrakło jeszcze. Tak się zajadali.
Nie no, to, to później...
Znaczy, z brukwią wymieszałeś, macie brukwi nacięłeś, rozumiesz, plewami zeszł do koryta, rozumiesz, wymieszałeś. Kurwa mać. Patrzysz, jak oni te krowy się e, oblizują. <laughs> Kurczę mać, macie, jeszcze by chcieli, jeszcze by chcieli. <laughs> No, brukwiarka stała się, wyczyściło, przechodziło, w koryta się nasypało pełno. Człowieku, jedli, kurwa, krowy były jak lawy, jak lwy. <laughs> Rozumiesz, kurde mać, jedli, tak. I tak chcę tak złorać, ja tutaj to no jeszcze tutaj tylko to sko tam o, skończę, tu klin taki.
No tu jest taki klin trochę wyszedł.
No wyszedł, bo nie jest taki klin, no to co to to, najwyżej tam obrócę kilka razy i koniec. Bo to tata jakby orał, to by wiesz, w tamtej z powrotem i ma koniec.
No bo obracany pług.
No ma obracany pług, no nie mam obracanego pługa, no tak to, tak dawniejsze czasy orały się i tak się łoże. No co zrobisz, nic na to nie poradzisz, ale i te złożesz.
Tradycyjnie. No tak.
No tak, skiba za skibą, skiba za skibą i złożysz.
A to... A po tej orce co później pójdzie?
No pójdzie, no i sieje i potem znowu i brony.
Ale bez kultywatora.
No, no zobaczę, bez, bez, tam tylko brony wezmę albo kultywator letko podniosę, żeby te bijaki mi, rozumiesz, bo mam z tyłu ten agregat taki, co bije.
No.
Ty, tak, żeby mi to rozbiło i rozrównało. Potem pójdą brony i wał, pójdzie i do widzenia, niech rośnie.
<laughs> No wtedy tak.
No tak, tak tam robiłem, zawałowałem za tego miodzio i dobrze się kosiło. I dobrze się wy, wy, wy tego wyorało, wybronowało.
Panie Kazimierzu, jeszcze mamy zimę. Czy, czy, czy do wiosny się uda posiać?
No ma, mam nadzieję.
To jeszcze mamy dziewięć dni.
No to mam nadzieję, ja tak to złożę dziś jutro, no może jutro też zobaczę, ile będę miał czasu. Trzy dni, no i powiem zasiać, bo tam mam gotowe, tam tylko siać, nie? Ale czekam, jak już założę siewnik, to żeby posiać to i to.
A to dwa kawałki będą.
No dwa, no tam koło domu co mam, to...
Aha.
Co tam, wiesz, co tam mam koło domu, tam chyba pół hektara jest, nie jest przyszykowane, jest, tylko też brony puścił, bo zaorane, bo tak samo orałem.
Wiem, wiem.
I tu jak skończę, jak już założę siewnik, to żeby tu posiać i tu posiać.
No tak, żeby nie przekładać maszyn.
No. No i, i, i nie ma problem. To widzisz. No to to jest, czym wcześniej, tym lepiej.
No pewnie.
No to, to, chyba że będzie deszlało i tego, że nie, nie dam rady w pole wjechać.
No to nie, no.
No ale tym razem, o widzisz, miodzio. Idzie miodzio, łoże się i już.
Nie, no nie. Nie kopie się ni nic.
Nie kopie się i już, no idzie. Po skibie, po skibie i zawsze coś u, ułożę.
No jasne.
No, także widzisz, nie ma problemu. No, na co będziesz czekał? Na lepszą pogodę?
Nie ma co czekać. Nie.
Choć jak będzie lepsza pogoda, to i tak trzeba orać, bo jakby było mokro, nie było można wjechać, no to trudno się mówi i tak dalej. Ale jak idzie wjechać, popatrz się, ładnie się ziemia rozsypuje, rozsypuje się, pięknie się łoże, o co tu chodzi?
Nie, no ładnie, ładnie.
No. <laughs> No.
Jedziemy.
Także widzisz, jeszcze trochę położę do godziny czwartej. Także wiesz.
Ziemia pięknie rozsypana jest. Tu można by było w zasadzie od razu wjechać i siać.
Kurwa ma!
Muszę cofnąć dwa razy. Więcej. Kurwa.
Panie Kazimierzu, ale ja tak obserwuję tą ziemię, to ona bardzo fajnie się tu rozsypuje.
Ta, panie, to to kurde. Czym szybciej zrobisz, tym będzie lepiej, nie? Pług trzeba oczyścić, żeby wiesz, trochę mniej więcej. Tak czy nie, majster?
Nie no, bo to będzie spadać gdzieś po drodze.
Tak, po co ma spadać, kiedy niech na polu spadnie? Tak czy nie?
No pewnie.
Tak. O. A jutro się przyjedzie, wiesz? Jutro nie wiem ile, no ile zorałem dzisiaj? Ja tutaj, wiesz, ja to wierzę, może dwie godziny łożę, więcej nie łożę.
Ale...
No dwie, dwie i pół godziny, więcej nie.
No ale zobaczy pan, jak, jak ta ziemia, ona się ładnie rozsypuje.
Nie no, rozsypuje się.
Ona się ładnie rozsypuje, nie ma takich tych kęsów, nie?
No nie ma, no te, no mniej więcej równo się pług ustawia, to mniej więcej równiutko, to się potem lepiej sieje, le, lepiej się uprawia, jak jest równia, a nie takie doły, nie doły.
Nie, nie, no lepiej, lepiej.
A tu równiutko jest, mówię, że, mówię, że obrotowy pług też równo łoże, ale ten też dobrze ładnie łoże. Jak on się ustawi, jak się ładnie go zrobi, to jest miodzio, ale trzeba umieć ustawić.
Nie, no ładnie jest, ładnie. Tak, tak.
No, to widzisz. To będzie się łorał równiutko, rozsypywał ziemię. Ja tu się dodatkowo dałem takie te, wiesz, o, to o, pióra, takie pióra dodatkowo, żeby rozsypywali i lepiej zagarniały.
Aha.
Rozumiesz? Popatrzcie, mało co widać, tam, wiesz, tego, tego rzyska, nie? I się na raz łoże.
Mhm.
Takie piórka sobie podrobiłem i to przygarnia, rozumiesz, i wyrównuje skibę. Rozumiesz, o. Także widzisz.
Zawsze wiesz, że dłużej się łożę, no dłużej, ale tak samo złożę i tak samo równo złożę i tak dalej, nie? No. No, pa, to mi się wypiesze, muszę tą deskę kupić, kurwa, nie ma czasu, znaczy. A widzisz, pa, oczyszczę ją ładnie, widzisz? I Kazimierz jutro przyjedzie i będzie tam dalej orał. Nie wiem, ile tam mi zejdzie, jak będzie pogoda.
Nie no, jak pan, jak pan, przy, jak pan przyjedzie rano, to, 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 to do południa można było skończyć, nie?
Ale mam nadzieję, że będzie pogoda. No, no jak rano tak, ale to tak, może do Słupska się jedzie i tu, no, no dzisiaj przyjechałem o pierwszej i rozumiem, co ja tutaj orał, no, no ile orał, to orał, nie?
No to nie.
Ale jak, jak rano przyjedziesz, to trochę zrobisz, nie? A tak, no właśnie, choćbym jeszcze mógł orać, ale mam też opadło, dopiero jest szesnasta godzina, nie?
No skoro świt najlepiej. No.
Czwarta. Jeszcze mogłem śmiało do szóstej orać, ale mam jeszcze trochę roboty w domu.
No póki widno jest.
Tak, widno, jeszcze można robić, jeszcze można tłukać do wieczora.
Można, można.
Kupę hektarów można zorać. No tak czy nie?
No pewnie.
No, ale jadę, bo tam rozumiesz.
Jak jest inna robota, inne obowiązki, to nie...
Tak, obowiązki muszę piec wyczyścić, muszę, a wiesz, to wszystkie takie, wiesz, takie roboty.
No i króliki czekają.
No muszę poobrządzać, po tego, wiesz jak to jest. A ja se jutro przyjadę, tak samo se złożę. Wcale mi nie spieszno jest, tak czy nie?
Nie, nie, pogoda będzie teraz.
Pogoda będzie i tak dalej, nie ma czego się spieszyć.
I coraz cieplej będzie.
Ale już jak to zrobię, bracie, bo tu myślałem, tu jest hektar, ale tu jest więcej, podobnież hektar trzydzieści, hektar czterdzieści, wiesz, no to wiesz.
No jest, jest tu kawałek, jest.
No jest kawałek, ale ja ci powiem, trochę jest, rozumiesz, skrętaniny, bo te kliny, nie kliny, rozumiesz, tak?
Jeszcze połowy nie ma. Tak, tak.
Widzisz.
No tam będzie później krótko i później znowu długo.
Tak, a potem znowu i długo, znowu i takie spodnie wyjdą, rozumiesz, bo z pługiem obro <coughs> obrotowym to nie ma problem, a <coughs> i tym nie ma problem, nie?
No. No bo...
Ale jest więcej kręcenia.
No tym jest więcej. Tam jedzie, jedzie się raz za razem, nie?
Więcej kręcenia. Tak, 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 bo jak równy kawałek jest, to właśnie zapierdzielasz, właśnie zasuwasz człowieku i go się wióry sypią, tupek idzie jak trzeba, miodzio!
No.
Idzie. Widzisz. Patrz ile złorałem, widzisz? O. O, widzisz? Także widzisz. Tam...
Aż tak trzeba czyścić?
Co?
Tak trzeba czyścić?
Tak, trzeba ładnie wyczyścić to, żebyś jechał na szosę, żebyś nie rozwalał błota po sosie, żebyś nie gubił. Na polu ma być wyczyszczony tak, że nie wjeżdżasz na sosę, musi być czysty. Żeby nie było żadnych rzeczy piachu, ani błota, ani nic. Jedzie samochód, mokro, przehamuje, ślisko jedziesz, kurwa, do rowu. Tak, jeden jedzie ostrożnie, drugi jedzie, kurwa, jak wariat. Ten, co ostrożnie jeździ, jemu ślisko nie przeszkadza. A ten, co macie jedzie jak wariat, to mu właśnie przeszkadza. No, widzisz.
A ci powiem, musi być czysty, jak wyjeżdżasz na szosę. Ładnie tu obczyścić, gdzie tego, żeby błoto zostało na polu, a nie na szosie, nie na drodze. Dociążam e, ten, e, nie, e, pompą i ten pług mi nie wysadza.
Ciągnikiem.
I utrzymuje ten poziom, który ja ustawiłem na głębokości. I on utrzymuje mi. Rozumiesz, nie wysadza, tak, tego wysadza. I równo idzie, i równiutko, rozumiesz, nie ma tam głębiej, wyżej, głębiej, płycej, głębiej. Równo ma iść i koniec, no. Tyle głębokości, tyle ma iść i już. Czy twardo, czy nie twardo, czy mokro, czy nie mokro. Ma iść i koniec. Acie. A jak nie, to nie pomoże, to blokadę włączę, kurczę, macie, nie. A idzie. <laughs> Idzie. Także widzisz, nie ma problem, nie? Widzisz, no. No. Także widzisz, panie majster. Tego ja nie włożę, a wezmę tu, położę, wiesz. Żeby nie najechać, bo kurczę mać.
No nie, jak nie tym, to później kombajnem.
A bo to potem kombajnem nawet nie będziesz wiedział kiedy, kapeć już.
No, bo później zarośnie wszystko, to, to nie będzie nic widać.
Tak, tak, tak. Tak. Ale pięknie się łożę, bracie, elegancko, aż się chce robić. Także miodzio dla mnie. A ja lubię w polu robić, bo to od małego, takiego małego w polu końmi, kurwa, kozami, krowami, kurwa, magie prowadził. To ja lubię, a teraz ciągnikiem to ja sobie siedzę i jadę i odpoczywam elegancko. Bracie, czy ty będę pięć skip, czy dwie, czy trzy, ale se jadę i już. No. I, i łożę, mogę orać dzień i noc, dzień i noc mogę orać, rozumiesz? Wcale się nie spiesząc. I tupek dostaje w dupę, rozumiesz, popatrz, czyściutki jak łza. Nie ma nawet ani kropelki, kurwa, miodzio, kurwa, idzie. I dostaje w dupę, bo trzeba, wiesz, obroty tego idzie, ale o. No, <laughs> idzie, miodzio, idzie, no.
No pogoda jest dobra, bo ani nie pada, ani, ani nie wieje, ani nie suszy.
No właśnie, pogoda jest bardzo dobra. Oczywiście, że tak. Widzisz, i teraz chociaż, chociaż teraz jest trochę, yy, łożę się, bo jest świeżo, jest trochę wilgotno, ziemia się poddaje elegancko, nie za mokro, nie za sucho, akurat pasuje, rozumiesz?
Mhm. Tak.
A że na raz się łożę, no to na raz trudno, bo już teraz za późno jest podorywki robić. Żeby to było podorywka zrobiona, to inaczej się łożę, a inaczej się na raz łożę, tak? No to widzisz.
No tak, tak.
A że mają agregaty, mają pogłębiacze, pogłębiacze, ale nie ma jak to podorywka na zimę zrobiona elegancko i orka na zimę. Wjeżdżasz, ziemia już uleżona elegancko, wjeżdżasz, robisz, siejesz, dziękuję. No a teraz to wiesz, jak jest, tak jest, ale też się posieje. Nie ma tam żadnego, nie ma problemu. Tam też siałem, rozumiesz, chyba w lutym. Każdy patrzy, co on robi, kurde, mać, w lutym sieje owiec. On będzie miał gówno, nie owiec. A ja żem najebał owsa, kurwa, całą przyczepę człowieku. Raz zbiornik, raz zbiornik. No mówi, skąd tego zboża, mówi? Gdzie to zboże, mówi, masz? Sypie i sypie, sypie i sypie. A widzisz? To trzeba wiedzieć. No widzisz. Każdy zazdrościł, że ja tyle nazbierałem zboża.
Oj. Jadę, panie majster.
No jedziemy, bo już późno się robi.
No i późno się robi, ja jeszcze trochę mam roboty, a ja se jutro przyjadę, elegancko miodzio se złożę, ile się da.
Jasne.
Także widzisz, tupek chodzi jak zegarek, miodzio! A!
Przedwiośnie. Przygotowanie do siewu owsa. Proszę zobaczyć, jak pięknie kolor jaki ma ziemia. Czarnoziem na Pomorzu. Tutaj jest na oborniku. Już widzę, dwa żurawie przyleciały. Może jakieś myszy, może jakieś robactwo na świeżej, zaoranej ziemi. Na pewno coś się trafi. Może jakieś korzonki.